Zatrzymałem się na chwilę, żeby zjeść coś. Tutaj pani mi zrobiła tapiokę. Właśnie, zobaczcie. Tapioka com coco, si?
Coco leite condensado.
Czyli tapioka z kokosem i z mlekiem kondensowanym. Oj, to mleko niepotrzebnie, ale może być. Dobra. Mm. Jedzie winda, jedzie, jedzie winda, jedzie. A gdzie zajadę? Na jedenaste piętro. I co teraz? Co teraz? Zobaczymy. Tak wysoko. O, ciemno coś. Który to był numer? tysiąc sto jedenaście. Nie, tysiąc sto osiem chyba. tysiąc sto pięć. sześć. A, tutaj. Boa tarde. Teraz mamy drzwi zamknięte. Nie mam klucza, no bo nie dostałem. Ale dostałem hasło. I te hasło muszę tutaj wpisać. A ono brzmi, mogę wam zdradzić, bo jak już będziecie oglądać, to już będzie nieaktualne. jeden, dziewięć, dwa, cztery. I otwieramy, a tam czeka klucz. No, fajnie, podoba mi się.
Jeszcze się z, z czymś takim nie spotkałem. Jestem człowiekiem prostym, także takie nowinki nie są w zakresie mojej codzienności. Zamykamy. Jak to zamknąć? Chyba trzeba... A, żeby zamknąć, trzeba wpisać znowu. Później jak będę wychodził hasło. No tak, i klucz zostawić. Dobra. Bierzemy klucz. I zobaczymy, co tutaj jest za apartamencik. No, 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 Mateusz, powiedz, przyznaj się, takie duże łóżko, a ty jeden... No, ładne łóżeczko. Szafeczka. Tutaj mini kuchenka. Kuchnia. Telewizor. Idziemy dalej, zobaczymy. Dzisiaj na pewno się dobrze wyśpię. Albo wręcz przeciwnie. No i co tutaj? Prysznic, malutka łazienka. A to jestem ja, zmęczony, spalony od słońca. Oj, muszę się teraz położyć, zdrzemnąć, bo muszę jeszcze na jeden trening dzisiaj iść. A teraz czekamy, co, zo-, co można zobaczyć. O, widok. Na to właśnie wszyscy czekaliście. Centrum Rio de Janeiro. Lapa. Jedenaste piętro. Jest fajnie. Obiadek. Olej kokosowy. Sól marynowana. Awokado z kapustą kiszoną. <laughs> I tutaj ocet jabłkowy.
Kieruj się na północ.
Miliony monet. Ćwierć kilo, pół kilo, całe kilo, a. Ćwierć kilo, pół kilo, całe kilo, a. Ćwierć kilo, pół kilo, całe kilo, a. Od pięćdziesiątki w zeszyt do całości za hajs. Od pięćdziesiątki w zeszyt do całości.
Dotarłem na plażę. Mam jeszcze pół godziny, o dwudziestej zaczynam tarczowanie z Ricardo. To jest mój trener teraz. Trenujemy na świeżym powietrzu o dwudziestej. Dwa razy w tygodniu Muay Thai.
Zarabiasz lub wydajesz sos. Ziole, dragi, drogi, telefony. Trzyma, jointy, ładne fury, same ziomy. Wielkie domy, lody, numer zastrzeżony. Zatrzymania przyszłości
Całości za hajs. Od pięćdziesiątki w zeszyt do całości za hajs. Mieli, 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 cała ośka zapierdala. Mieli, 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 bo tu hajs się musi zgadzać.
Trzy razy w tygodniu jiu-jitsu, luta livre, czyli zapasy trzy razy w tygodniu. Do tego bieganie, rozciąganie wystarcza, żeby zrobić jako taką dobrą formę. A za mną plaża Copacabana.